No a szkoda, że się wszystko skończyło. Ja też kończę. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski. Dobrej nocy.
No, to nic, ja też nawet dobrze tak nie gram. No. O, 9:41. No okej. To kogo zmieniasz? Dobra. O.
Z Old Trafford witają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Manchester United. Czy dobrze nawet grają Manchester? Manchester nawet dobrze grają.
No i wślizg. Oddaje strzał. No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Grać dalej, pozwolił grać dalej, ale teraz dobra decyzja, jest gwizdek. Carrick. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
No masz rację, tylko siedzieć w domu i grać w gry.
Udany przechwyt Rooneya. Strzela! Manchester United będzie miał okazję z rzutu rożnego.
Uderzenie w stronę bramki. Już napastnik wychodził na pozycję do strzału.
No gorąco jak.
Znakomicie jednak interweniował obrońca.
Wczoraj było 42. No tutaj temperatury są 40, dzisiaj ma być 39.
Przejęcie piłki przez Fabregasa.
Wczoraj byłem na tym. Na oceanie.
Messi. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny.
No.
Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Van Persie.
To na YouTube będzie dało, czy nie? To na YouTube idzie? Czy nie?
Rooney. No i stracili piłkę na rzecz Manchesteru United. Brawo, jak najbardziej słuszna decyzja z wyjściem od bramki. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Faulował piłkarz Manchesteru United. Ryzykowna, ale udana interwencja. Znakomicie Fabregas. No i powstrzymał akcję. Wayne Rooney teraz. Czy to wykorzysta? Wayne Rooney! Rywal stara się odebrać piłkę Rooneyowi. Ależ ładnie czerwone diabły odzyskały tę piłkę. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mogą wspólnie konstruować ten atak. Czy to wykorzysta? Dobra okazja! Nie ma gola! Manchester United wykonywać będzie rzut rożny. Zagranie głową. Aj, nie trafił doskonale, wyszedł w powietrze, ale odrobinę. Ciut, ciut pomylił się w obliczeniach.
Albo obrońca, tam było duże zamieszanie, pociągnął go za koszulkę w kluczowym momencie.
Tak czy owak, przy następnej okazji może będzie gol. A teraz Rooney. Jest okazja! Aj, nie trafia!
Kurwa, myślałem, że będzie gol.
Musi być rozczarowany, dostał piłkę prosto na nogę.
Czy to wykorzysta? Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. No tak strzelając, kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu.
Ojej.
Puyol. Czy to wykorzysta? Jest szansa, ale wspaniała bramka.
Ten pedał za jak wyleciał.
No uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Iniesta. Puyol. Piqué.
Valencia. Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Bardzo dobre podanie. Barcelona teraz przed szansą, popatrzmy. Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Wspaniale przechwycił. Dostaje wsparcie. Czy to wykorzysta? Dobra główka. No tak. Żenada.
Rooney.
Naprawdę żenujące uderzenie. Xavi próbuje teraz ślizgiem. Iniesta. Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny.
A ja nacisnąłem X, myślałem tam do boku, ale...
Young. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Valencia. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Xavi. A teraz Sanchez.
Nie, dupa nie.
Atakuje wślizgiem. Messi. A Lionel Messi pada na murawę i jak widzimy nie podnosi się. Miejmy nadzieję, że nie będzie potrzebna tutaj interwencja lekarza. Kartka dla gracza Manchesteru.
Spóźnił się z tą interwencją i sędzia słusznie zareagował.
Będzie strzelał? No gdyby nie on, byłby gol. Young. Zdecydowanie ofensywnie teraz Manchester United. Czy to wykorzysta? Strzela! No, wślizgiem próbuje odebrać piłkę.
A, myślę, że to
Fabregas inteligentnie to odczytał. Ależ podanie. No. Zdecydowanie przerwał akcję Christer Sodergaard. To może być kartka. Ostrzeżenie myślę, że będzie skutkowało. Brawo za to podanie. No, będzie gol! Przejął, no i musi wybić. Uderzenie. No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
Carrick. Jan. Blisko pole karne. O to chodziło! Uderzenie głową. A jaka bramka!
Ła, myślałem, że będzie.
Ależ urwał się spod opieki głową, umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Cóż za wspaniały strzał głową. Piękna bramka.
Fabregas. Piqué. Koniec pierwszej części spotkania jest 2-0.
Okej.
Aż szkoda, że skończyła się ta pierwsza połowa.
Myślałem, że więcej będzie goli.
Jestem pod wrażeniem zarówno gry, jak i zachowania publiczności.
Tylko dwa.
Dla nas, komentatorów, taki mecz to gratka.
Zespoły rozpoczęły drugą połowę. A teraz Sanchez. Ładnie, Manchester, to może być gol. Oddaje strzał. O la la, jaka bramka!
No, musi odważyć się.
Co mogą osiągnąć z tak grającym bramkarzem?
Czuję, jakbym tracił wzrok. Czy on w ogóle tam jest?
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Iniesta. Sergio Busquets. W ostatniej chwili przejęli. Xavi. A teraz Sanchez. Wciąż Czerwone Diabły przy piłce. Świetna decyzja sędziego. Nie przerwał gry, stosując przywilej korzyści. Fabregas. Podał ją. Messi. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Piłka wzdłuż linii bocznej. Ma możliwość zagrać na lewą stronę.
Ojej.
Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. No uderzenie niewiarygodne. Udało mu się obronić.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Messi. No zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Dobre, zdecydował się na strzał.
O.
No i zobaczymy, jak rozegrają ten stały fragment gry. Rzut rożny.
Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. Piłkę przejmuje Dani Alves. Rooney. Sergio Busquets. Fabregas. Jordi Alba. Xavi. No i Van Persie.
A nawet dzisiaj sobie pójdę kupić te 2K13 na PSP.
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła.
Zobaczymy, może fajnie będzie. A grafiki to są już światowe, nie są takie dobre.
Ładnie Dani Alves zablokował to dośrodkowanie.
Na FIFA 13.
Xavi niedokładnie, no i rywale przejmują.
PSP.
Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika.
Ale jeszcze działa.
Evra.
Ale moja jeszcze działa, dobrze chodzi.
Czy to dobra okazja?
A ty masz jeszcze jakieś te?
Ależ wspaniale!
Czy tylko PS3?
Ciekaw jestem, czy ten rzut rożny coś zmieni w tym spotkaniu. Zagranie głową? No bez komentarza.
Jaką miałeś? PSP czy PSP Vita?
Trzeba było to lepiej wykorzystać.
Nie. A to chcesz mieć Vita? A nie, ty się pytam, czy chcesz mieć.
No, może centrować w pole. Zagrał piłkę głową. Bramka! Powiększają różnicę. Proszę, wyfrunął w górę jak ptak, a uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Bramkarz przy tej akcji mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Groźnie, ale zdążyli na czas. Skutecznie dograł do kolegi. Gra będzie wznawiana od bramki.
Kurde, gdzie ja podałem wałkę mogłem.
Teraz Rooney. Piqué. Wspaniale, przeskoczył, a tamten próbował ślizgiem. A teraz Sanchez. No i stracili piłkę na rzecz Manchesteru United. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Puyol. Ależ ładnie Czerwone Diabły odzyskały tę piłkę. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Dośrodkowanie.
To a później gdzieś idziesz.
Główkuje na bramkę.
Co, nie ma wakacji?
Ależ mamy fiestę piłkarską i kibicowską.
A do którego?
Ten tłum dzisiaj żyje tym widowiskiem.
Messi.
My też mamy bardzo dużo.
Iniesta.
My mamy 96 dni wolnego.
Manchester United z rzutu wolnego.
Mamy 3 miesiące wakacji i mamy 180 dni szkolnych.
Szybko wykonany rzut wolny.
To minus 90 to praktycznie w ogóle nie chodzimy do szkoły. Naprawdę.
Och, ładnie to zrobił. Jest okazja. Nie wykorzystał tej sytuacji.
Dlatego Amerykanie są takie debile.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Będzie strzelał. Trafia Manchester, brawo!
Nice.
Ależ są bezlitośni piłkarze Manchesteru dla rywala.
Jeśli się nie opamiętają, będzie problem z wynikiem na tablicy. Rozstrzelali się fantastycznie. Wysokie prowadzenie Manchesteru.
No tak, 96 mamy dni wolnego w tym całym roku.
Piękny gol. Przed tym strzałem spojrzał tylko na moment, jak ustawiony jest bramkarz.
Wolnego, tak.
Nie minę się z prawdą, jeśli... Uderzenie w stronę bramki. No, błysnął teraz klasą.
No.
Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Puyol. Piqué.
Ale u nas to w ogóle poziom to w ogóle nawet nie jest taki ciężki.
Iniesta.
Tu musimy tylko znać 12 razy 12.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Jak to znasz, to już jesteś pro.
Piqué.
No. Tylko do 12 musimy.
A teraz Sanchez.
Nie, nie trzeba. Na pamięć tylko trzeba do 12.
Xavi. Spójrzmy, która drużyna częściej była przy piłce. Dośrodkował. Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny.
Gdzie, po co kopiesz rzeczy?
Valencia. Świetnie zblokował. Messi.
Zuzę oglądałeś?
No strzela!
W niedzielę?
Świetnie interweniuje. Rooney przejmuje piłkę. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Messi
Dobra, biegnij, biegnij.
oddaje piłkę koledze. Przydałaby się wrzutka. Przejęli piłkę.
O.
5-0 to rezultat tego spotkania jednostronnego.
No.
Brawa dla zwycięzcy.
Następny raz będzie może lepiej.
To było spotkanie do jednej bramki.
Całkowicie jednostronne widowisko.
No to.
I to